dziewiętnastego grudnia ubiegłego roku Rada Miasta Katowice przyjęła uchwałę w sprawie przyznania Jego Ekscelencji księdzu biskupowi Tadeuszowi Szurmanowi, proboszczowi parafii ewangelicko-augsburskiej w Katowicach, tytułu Honorowy Obywatel Miasta Katowice. Uroczystość odbyła się dziesiątego stycznia dwa tysiące trzynastego roku w Pałacu Goldsteinów, a podjęta przez Radę uchwała stała się symbolicznym gestem podziękowania w imieniu całej społeczności Katowic.
Jego Ekscelencji księdzu biskupowi Tadeuszowi Szurmanowi nadaje tytuł Honorowy Obywatel Miasta Katowice. W podziękowaniu za zaangażowanie w sprawy Katowic i Śląska, a zwłaszcza za szczególne pielęgnowanie historii naszego miasta oraz konsekwencję w podejmowaniu dialogu ekumenicznego. Prezydent miasta Katowice Piotr Uszok, przewodniczący Rady Miasta Katowice Arkadiusz Godlewski, Katowice, styczeń dwa tysiące trzynastego roku.
Pięknym jest, jeżeli człowiek jest dumny z miejsca swojego urodzenia, z ziemi, na której zamieszkał, miasta, w którym przyszło mu żyć i pracować. Ale jeszcze piękniejszym jest wtedy, jeżeli ta ziemia, to miasto jest dumne z niego.
Myślę, że w większym stopniu e, przyjmuję to jako wyróżnienie dla całego środowiska. E, chociaż no, muszę powiedzieć, że jest mi również bardzo miło, że dostrzeżono w tym środowisku mniejszościowym, diasporycznym również taką możliwość, żeby no, biskupa wyróżnić w imieniu tej, tej społeczności. I myślę, że w ten sposób osiągamy cel istotniejszy, podbudowywujemy tę społeczność różnych mniejszości.
Okolicznościową laudację wygłosiła profesor Grażyna Szewczyk z Uniwersytetu Śląskiego.
Mniejszość czy, czy w ogóle życie w diasporze powoduje, że to środowisko jest bardzo zwarte, jest bardzo dynamiczne i myślę, że inicjatywy księdza biskupa spowodowały, że rzeczywiście ewangelicy katowiccy stają się coraz bardziej grupą postrzegalną przez mieszkańców Katowic. Nie znamy często nazwisk osób, które przynależą do Kościoła ewangelickiego. Jest to jednak duża i coraz bardziej no, artykułująca swoją tożsamość także ewangelicką grupa.
I myślę, że ta właśnie nagroda, ta nagroda służy y, uhonorowaniu działań y, ewangelickiego środowiska, którym kieruje bardzo prężnie, jest takim duchowym przywódcą ksiądz biskup.
Podczas uroczystości swoje gratulacje złożyli między innymi arcybiskup metropolita katowicki Wiktor Skworc oraz profesor Jerzy Buzek.
Gratuluję z całego serca tego wyróżnienia, tego honorowego obywatelstwa, na które ksiądz biskup pracował ciężko, wytrwale przez lata, podejmując swoją służbę jako duchowny, ale także jako mieszkaniec, jako człowiek zaangażowany w tę rzeczywistość ziemską.
Warto, żebyśmy to otwieranie się na siebie, współpracę, współdziałanie zachowali na przyszłość, bo one cechowały Śląsk, cechowało Katowice przez minione dziesięciolecia i dzięki temu potrafiliśmy tutaj tak wiele zbudować. A więc zachowajmy to najważniejsze również na przyszłe lata, a chciałem Radzie Miasta Katowice, panu przewodniczącemu, panu prezydentowi, wszystkim mieszkańcom Katowic pogratulować takiego honorowego obywatela, a księdzu biskupowi złożyć także wielkie gratulacje, bo to wielki zaszczyt być honorowym obywatelem miasta Katowice.
Na zakończenie wystąpił zespół śpiewaków miasta Katowice Camerata Silesia.
Biskup Szurman został proboszczem parafii Zmartwychwstania Pańskiego w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Ja wiceprezydentem w dziewięćdziesiątym czwartym. E, ksiądz biskup Szurman objął sakrę biskupią w roku dwa tysiące pierwszym. Ja zostałem prezydentem w roku dwa tysiące drugim, więc te nasze losy niejako się przeplatały. Spotykaliśmy się bardzo często, nie tylko na oficjalnych uroczystościach, e, czy to religijnych, czy, e, artystycznych, ale też był czas, kiedy spotykaliśmy się prywatnie, dyskutowaliśmy o mieście, o jego korzeniach, o jego początkach, o jego różnorodności. Była to osoba, która wyjątkowo żyła życiem miasta, interesowała się tym, co w nim się dzieje. Przede wszystkim oczywiście przez pryzmat duchowy, ale również ekumeniczny, społeczny, artystyczny.
socjalny, więc ta działalność była bardzo, bardzo szeroka i nie ukrywam, że bardzo ceniłem sobie tą aktywność, ale również wskazówki co do funkcjonowania miasta. Często zostały one przekazywane na moje ręce, a wynikały z głębokiej troski o losy mieszkańców i, i naszej małej ojczyzny.
Już dziś wieczorem rusza szósty katowicki karnawał komedii. Od dwudziestego piątego stycznia do trzeciego lutego wystąpi w Katowicach trzynaście zespołów teatralnych. Będą także koncerty. Na trzech scenach rozrywka na najwyższym poziomie.
Jeszcze niedawno wymyślaliśmy ten festiwal, a oto już mamy szóstkę. Ja to widzę patrząc na, na plakaty, jak, jak sobie przypominam poprzednie karnawały, a zawsze do plakatu wykorzystujemy twarz człowieka, który jest prawdziwy. To znaczy jak górnik, to prawdziwy górnik, jak strażak, prawdziwy. W tym roku mamy panią cukiernicę, czyli z cukierni, z piekarni, która jest prawdziwa, pracuje w tym zawodzie. Bo to jest festiwal dla ludzi zrobiony, to znaczy dla ludzi, którzy chcą się pośmiać, którzy chcą przyjść do teatru, a nie są bardzo bogaci i nie muszą wydawać na bilety sto pięćdziesiąt złotych, tylko za czterdzieści pięćdziesiąt złotych kupią bilet na znakomite spektakle, na które w Warszawie zapłaciliby cztery razy więcej.
W przeciwieństwie do tych wielkich festiwali typu Boska Komedia, interpretacje, tu jest nietypowe jury.
Bardzo nietypowe, i ponieważ to publiczność jest jurorami, publiczność przyznaje swoją nagrodę. I u nas w Teatrze Korez, i w Teatrze Wyspiańskiego. I ta nagroda jest bardzo ceniona przez teatry, które występują. Niektóre spektakle, nawet jak reklamują się później gdzieś grając w Polsce, to widziałem na plakatach Nagroda Publiczności Karnawału Komedii w Katowicach. Czyli to ceniona nagroda jest bardzo sprawiedliwa.
Perełka tego roku dwa tysiące trzynastego.
Myślę, że Barbara Krafftówna, na którą wszyscy czekają, którą wszyscy chcą zobaczyć w Katowicach. Myślę, że Tomasz Kot. Jak zaczęliśmy rezerwację, to bilety zniknęły na wszystko w ciągu dwóch godzin. No i jeszcze zrobiliśmy niektóre spektakle dodatkowo, no to trwało chwilę dłużej i na koncerty towarzyszące chwilę dłużej. Ale na Kota to wszyscy chcieli. Wszyscy w teatrze się śmiali, że moglibyśmy zrobić dwa tygodnie Kota dzień w dzień i byłoby, byłoby ludzi, żeby, żeby chcieli to oglądać na tego Kota. Ale myślę też, że koncert Marysi Peszek, że, że też z kolei może dla młodszej trochę publiczności jest takim fajnym, fajną imprezą towarzyszącą.
Szanowni Państwo, mam wielką przyjemność zaprosić na wspólne kolędowanie w imieniu Zespołu Śpiewaków Miasta Katowice Camerata Silesia dwudziestego szóstego stycznia do kościoła Świętego Szczepana w Bogucicach. Wspólnie będziemy kolędować. Najserdeczniej zapraszam.